Witam serdecznie po raz kolejny. Kłania się firma Mal-Met. Chcemy Państwu przeprowadzić prezentację jedynej takiej maszyny na świecie, która potrafi wprowadzić włókno światłowodowe o średnicy zero przecinek pięć milimetra we wtórnik o średnicy jeden przecinek sześć milimetra z otworem zero przecinek osiem. Wprowadzić go to może nie jest aż takim wielkim problemem, chociaż też jest to bardzo trudne i skomplikowane. Natomiast zapanować nad tym włóknem w sposób kontrolowany, tak aby maszyna y, pilnowała procesu i czuwała nad tym, żeby nic złego się nie wydarzyło, to to jest to, co nam się udało dokonać. I za chwilę to Państwu zademonstrujemy. Parametry ustawiłem sobie w taki sposób, że siłą, z jaką zaczynam wdmuchiwać, jest to dwa niutony. Natomiast w limitach wprowadziłem sześć newtonów, to jest, że tak powiem, siła maksymalna, w którą ta wdmuchiwarka może mi to robić. Zaczynamy, zaczynamy pracę. Otwieramy noszenie we wtórniku i w sposób pomalutku na początku podajemy to wszystko. Możemy zrobić nawet prędkości tam około trzydziestu do czterdziestu metrów, ale nie o to chodzi. Teraz panu, pa, Państwu wytłuma-, pokażę, na czym polega ta automatyka w tych maszynach. Zamknę noszenie. Na trasie się robi coraz trudniej. O, i maszyna już wyłapała to i wyłączyła mi proces. Wyłączyła proces, by nie uszkodzić tego włókna światłowodowego o średnicy zero przecinek pięć milimetra. W tej chwili przekroczona siła, y, została i sobie ją po prostu zmniejszę, tą siłę wyjściową z powrotem na powiedzmy jeden newton. Wejdę w automatykę, dam nośność znowu we wtórniku i znowu pomalutku zacznę wdmuchiwać ten światłowód.
Troszeczkę zmniejszymy, żeby Państwu pokazać, jak to wychodzi ze wtórnika. I tak to, i tak to się zachowuje i tak, tak, tak czuła jest ta maszyna, że potrafi zapanować nawet nad samym włóknem światłowodowym i go nie zniszczyć. Niestety mamy bardzo mało tego włókna i tego wtórnika, ponieważ firma ze Szwajcarii przysłała go na testy, na próby, w ogóle na stworzenie takiej maszyny pod tę ich pracę. I, i stąd też między innymi zrodził się pomysł, aby taką maszynę zaprojektować. Dziękujemy Państwu za uwagę.